Witam was serdecznie w następnym odcinku z Prison Architect. A dzisiaj będziemy budować stołówkę, dokładnie. Zacznijmy od tego, że wstrzymaliśmy już czas, wstrzymali czas. Dobra, weźmiemy sobie z naszą ulubioną ceglaną ścianę. <clears throat> Weźmiemy ją tutaj, powiedzmy, że będzie tak. Tak, tutaj jeszcze. Choć ciekawe, czy mi to starczy kasy. Prosta odpowiedź. Nie starczy mi na to kasy. Kuźwa. Ja mam kasę na tą stołówkę. Czekajcie, sprawdzę, jakie ona musi mieć miejsce co najmniej. Stołówka, stołówka, gdzie... O, to było? Nie. Bogato mapa, kuchnia. O, stołówka. Co najmniej zero, nie ma żadnego. To fajnie. Fajnie, fajnie i jeszcze fajnie. Nie ma żadnego ograniczenia. To powiedzmy tak. Na razie sobie zbuduję taką maluteńką stołówkę, potem ją powiększę. I będzie. Dobra. <clears throat> Wszystko zaczyna się od początku. Trzeba nie, ja muszę najpierw wejście wybudować, żeby nie było problemu jak ostatnio. Tak, dwie, cztery drzwi. Nie, tam zwykłe drzwi, co oni do stołówki się będą wkradali. <laughs> Czego mi jeszcze brakuje? Dobra, sprawdzę, co ja muszę mieć w stołówce. Na pewno potrzebuję mieć stołu. Ale stoły są duże i tanie. Jak na stół tanie w sumie. Więc to taki jest tego plus. Tak, gdzie stoi? Poważnie? Sobie mnie jaja robicie. Brak wystarczających środków na stół? Nie wiem. Wiecie co? Muszę to jednak zrobić. Podstawowo. A, jeszcze kuchnię trzeba zrobić.
Dobra. Mam te 2000. Mimo że nie wiem, czy to był dobry ruch zrobienie czegoś. Czekajcie. Czy naprawdę musi tu być jeszcze kuchnia? Tak. Co? Co? Ja mam jakieś miejsce. Bez... To może być stołówka. Nie no, dobra. No też myślę. Wewnątrz, kuchenka, lodówka. Przecież ja nie mam tych rzeczy. A, bo może mogę postawić pomieszczenie, ale to nie będzie mi przyjmowało, nie będzie działało. Co ja potrzebuję w stołówce? Stół do podawania, stół, ławka. Dobra. Biorę się do pracy. I teraz tak. Teraz sobie wezmę obiekty i więcej stołów wezmę. Więcej stołów. Więcej stołów, więcej stołów. Po drugiej stronie też sobie postawię stół. Stół. Jeszcze stół postawię tutaj. Tutaj. Powinno być elegancko. Jeszcze postawię sobie tutaj. Aha, czyli ja muszę... Nie. Co ja tam zwaliłem? Dobra. Ławka, ławka. Ławka tu, ławka tu. Ławka tu. I ławka tu. No i chyba wszystko jest ok. Nie, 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 jednak nie mam wszystkiego ok. Muszę postawić stół do podawania. Tylko gdzie są takie stoły? Książki. O, stół do podawania. To kosztuje 20. Jest dosyć dużo, ale to 20 kosztuje. O, autozapisik. No, przyda się. Jakby postawić ten stół? Wiecie co? Postawmy... O, tutaj stół. A jeśli chodzi o kuchnię, to wejdę sobie... Jest coś takiego jak stół dla gości? Dobra, czekajcie, ja tu muszę się trochę ogarnąć, bo kiepsko. Ogarnę się i za chwilę do was przyjdę. Dobra, jestem i tylko teraz będzie mały problem, ponieważ to potrzebuje prądu, a to potrzebuje wody. Dobra, no to bierzemy zaplecze i mała rura.
Ja mam to tutaj doprowadzić. Nie uda się raczej. Dobra, teraz tak. Wyłącz. Dobra, przewód elektryczny. Mhm. Będzie tam niesamowite czy to możemy jakoś to pomóc. A, to już tutaj. No i wy sobie tutaj budujcie, moi pracownicy. Przyznaję, że dobrze idzie nam to więzienie. Tylko nie wiem, czy to zadziała. Teraz to buduję. No nie wiem. Powiedzmy, że jeszcze ja coś dobuduję tutaj. No dobrze. No dobra, oni będą budować tutaj. Raczej jest dobrze. Przyznaję, że bardzo mi się spodobała ta gra. Ale zanim oni zbudują, to trochę jednak czasu potrwa. Więc ja to wam ukrócę wam ten czas. Dobra, jestem teraz historyczny moment. Już będziemy tworzyć sobie stołówkę. Będzie ona tutaj. No na razie da. Ale później już buduję. No. Jakim cudem nie ma? What the fuck is this? Już ma dostęp. Dobra. Musieli zastosować złe środki. Znaczy tak. Najpierw sobie zrobimy stop czas. Weźmiemy cegłę. Tak. Teraz sobie weźmiemy tutaj może na ogrodzenie, no ogrodzenie 3. Kosztuje, więc powinno wystarczyć. No i teraz mam nadzieję, że za chwilę będzie ten dostęp do stołówki.
O co tu chodzi? Strasznie. Usuwam sobie swoje. Zresztą. Ja piździe. Tutaj trzeba złożyć te ściany. Okej.